Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Bardzo, bardzo mi miło, że się spotkaliśmy i jednak są chętne dzieci, nauczyły się wierszy. Bardzo dziękuję komisji, że przyszła. Mamy trzy grupy wiekowe. Są najmłodsza grupa wiekowa, średnia i najstarsza. Kryteria. To jest dobór tekstu, jego pamięciowe opanowanie, interpretacja tekstu, kultura słowa, ogólny wyraz artystyczny, uzasadniony tu jest gest sceniczny uczestników. Każdy człowiek komisji przyznaje punkty w skali od 1 do 3.
Wiosenne słonko świeci wieje wiatry, lata nad wiatami motylek draty, pachnie koniczyka, leśna róża dzwonek, książce cicho podnoszę czeka zmęczony.
Ukłoń się.
Baba mak nie wiedziała jak, dziadek wiedział, nie powiedział, a to było tak. Naplotkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Klec skrzywił się ponuro, przyjedzie pewno fura. Jesień na jeży w sloce, raczej na hulajnodze. Wąs syknął, ja nie wierzę, przyjedzie na rowerze, a wiosna przyszła pierwsza. Już kwiatki za nią spieszą, trawy przed nią rosną i szumią. Witaj, wiosna.
Tam brzegu już bociany po wiatrach, już skowronki koncertach, tu krokusy, tam ząkije, spoglądają na świat zmierzch. Trawa zmienia swą zieleń, chętnie ją polubi. Budzi się przyroda wkoło, będzie pięknie i wesoło. Słońce świeci coraz piękniej, nastrój wzywa wszystkie dzieci.
Co patrzy w dziś, czy ty wiesz?
Świat jaśnieje, słońcu cały, czy ty wiesz?
Ja?
Wróble.
Wróble się rozświegotały.
Wiosna.
Kwiaty nam i słońce, czy ty wiesz? A w oczach mam łzy gorące, czy ty wiesz? Miesiąc marzec, tak się marzę, jak niegrzeczne dzieci, to kroplami deszczu kapie, to znów słońcem świeci wiatr powolnik. Czasem jest garścią śniegu rzuci, ale dobrze wiedzą, że zima nie wróci.
Wiosenny czarodziej, ale male w promyku, przechodzi po trawniku, niósł w plecaku fiołki, róże, a 100 kropli gdzie? A w duszę rzucał kwiatek, niesie miłość, żeby wszędzie coś pachniało. Koło ławki, koło ptaka.
To nie wszystko. W piasku.
Piasku palmy sadził, małe nieźle sobie radził. No huśtał na huśtawce
Roszczą.
Wyczarował czary mary na karłkach plany, aż podwórko z nim już liczy, mały ogród botaniczny.
Idzie wiosna, co to będzie? Jeszcze tyle śniegu wszędzie i na daszku, i na płotku było.
Jeszcze raz od początku.
Wiosna idzie, co to będzie? Jeszcze tyle śniegu wszędzie, i na daszku, i na płotku.
Polu.
W polu, w lesie i w ogródku. Wiosna idzie, nie ma strachu, zaraz zniknie śnieżek z dachu. Już na pola i na łąki lecą gońce, jej skowronki. Lecą do nas wiosny gońce, ciepły wietrzyk, ptaki słońca.
Naplotkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Kret skrzywił się ponuro, przyjedzie pewnie furą. Jeś się najeżył srodze, pewnie na hulajnodze. Wąs syknął, ja nie wierzę, przyjedzie na rowerze. Kos gwizdnął, wiem coś o tym, przyleci samolotem. Skąd znowu, rzekła sroka, ja jej nie spuszczam z oka. I w zeszłym roku w maju widziałem ją w tramwaju. Nieprawda, wiosna zwykle przyjeżdża motocyklem, a ja wam to dowiodę, że właśnie samochodem. Nieprawda, bo w karecie, co w karecie, co pan plecie, oświadczyć mogę krótko, przypłynie własną łódką. A wiosna przyszła pieszą, już kwiaty się z nią spieszą, już trawy przed nią rosną i szumią witaj wiosno. Wiosna z zimą się kłóciła, na kompromis nie godziła. Siostrze swojej zarzucała, że się jej natura bała. Zima ze srogości znana, sytuacją załamana, powiedziała, że przez wiosnę załamania są miłosne. Kłótnia trwała przez dzień cały, raban podniósł się niemały. Siostry ciągle się sprzeczały, argumentom zaprzeczały. W końcu obie się znudziły, zgodnie zatem ustaliły, że po zimie przyjdzie wiosna, uśmiechnięta i radosna, a przed wiosną będzie zima, której nuda się nie ima.
Pierwszy motylek zleciał nad łąkę, w locie radośnie witał się ze słonkiem. W górze zabłądził chmurkę i mgiełkę, sfrunął czepocąc białym skrzydełkiem. A gdy już dosyć miał tej gonitwy, pytał się kwiatów, kiedy rozkwitły, pytał się dzieci, kiedy podrosły. Tak mu upłynął pierwszy dzień wiosny.
Przyjście wiosny. Jan Brzechwa. Naplotkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Kret skrzywił się ponuro. Przyjedzie pewnie furą. Jeż się najeżył srodze. Raczej na hulajnodze. Wąż syknął. Ja nie wierzę. Przyjedzie na rowerze. Kos gwiznął. Wiem coś o tym. Przyleci samolotem. Skąd znowu, rzekła sroka. Ja jej nie spuszczę z oka. I w zeszłym roku w maju widziałam ją w tramwaju. Nieprawda, wiosna zwykle przyjeżdża motocyklem, a ja wam to dowiodę, że właśnie samochodem. Nieprawda, bo w karecie. W karecie? Cóż pan plecie? Oświadczyć mogę krótko, że płynie własną łódką. A wiosna przyszła pieszo, już kwiaty z nią się spieszą, już trawy przed nią rosną i szumią. Witaj, wiosno.
Wiosna w kwietniu zbudziła się z rana, wyszła wprawdzie troszeczkę zaspana, lecz zajrzała we wszystkie zakątki. Zaczynamy wiosenne porządki. Skoczył wietrzyk zamaszyście, poodkurzał mchy i liście. Z bocznych dróżek, z polnych ścieżek powymiatał brudny śnieżek. Krasnoludki wiadra niosą, myją ziemię ranną rosą. Chmury płynąc po błękicie, a obłoki miękką szmatką polerują słońce gładko. Aż się dziwią wszystkie dzieci, że tak w niebie ładnie świeci. Bocian w górę poszybował, tęczę barwnie wymalował, a żurawie i skowronki posypały kwieciom łąki. Posypały klomby grządki i skończyły się porządki.
Wiosna w kwietniu zbudziła się z rana. Wyszła wprawdzie troszeczkę zaspana, lecz zajrzała we wszystkie zakątki. Zaczynamy wiosenne porządki. Skoczył wietrzyk zamaszyście, podkurzał Są chmy i liście z bocznych dróżek, z polnych ścieżek powymiatał brudny śnieżek. Krasnoludki wiadra niosą, myją ziemię ranną rosą, a obłoki miękką szmatką polerują słońce gładko. A żurawie i skowronki posypały kwiecie łąki, posypały kląby grządki i skończyły się porządki.
Na pewno ja będę druga. Ja myślę, że będę druga.
Słuchajcie, komisja w składzie waszych mam, pani Karoliny, pani Sylwii i mnie, komisja ustaliła, że w grupie najmłodszej, w grupie Biedronek, pierwsze miejsce i nagrodę za pierwsze miejsce zdobył Karol Stwora. Bardzo proszę, duże brawa dla Karolka. Karolu, to jest dla Ciebie nagroda. Trzymaj, bardzo proszę. Jeszcze taką małą czekoladkę tutaj wrzucę. Gratuluję Ci, bardzo się cieszę, pięknie powiedziałaś i życzę, żeby z tego maku było dużo owoców. Teraz już jest ten mak taki nieszkodliwy, wiecie, to mogła siać baba ten mak. Drugie miejsce otrzymała Sara Gieras. Bardzo proszę, Sarunia, to jest nagroda dla Ciebie. Bardzo proszę, gratuluję Ci, cieszę się ogromnie. W grupie średniaków, w grupie motylków pierwsze miejsce zajął Sergiusz Waligóra. Bardzo prosimy. Sergiusz, bardzo prosimy tutaj, przyjdź do nas. Przyjdź do nas, bardzo prosimy. Gratulujemy Ci. Miałeś wiersz, w którym pokazywałeś gestami, co ta wiosna może zrobić. To było bardzo cenne. Dziękujemy Ci bardzo. Drugie miejsce otrzymała Helenka Dela. Zapraszam, Helenka. Proszę bardzo, to Twoja nagroda. Gratuluję Ci. Prawą rączkę mi podaj, prawą rączkę. Gratuluję Ci. Tak, trzymaj. I trzecie miejsce otrzymała Emilka Waligórska.
I bardzo proszę, to twoja nagroda.
Nic się nie bój, ja
Gratuluję ci. Gratuluję ci. Masz długi wierszyk, pięknie się go nauczyłaś i z pięknym uśmiechem powiedziałaś. Bardzo ci dziękuję. No i rajskie aniołki, bardzo proszę, żeby dzieci z najstarszej grupy odgadły, jak myślicie, kto zdobył pierwsze miejsce z wami?
Karol.
Tak uważacie, że Karol powiedział najlepiej? Tak? To zapraszamy Karola. Rzeczywiście, Karol, zdobyłeś pierwsze miejsce.
Oj, spadła.
Zdobyłeś pierwsze miejsce. Pięknie zapowiedziałeś tytuł i mówiłeś ze wspaniałą intuicją. Pani Karolinka mogłaby jeszcze do tych gratulacji pewnie coś dodać jako polonistka, bo przepięknie, Karol, modulowałeś głosem, mówiłeś całymi frazami, zdaniami, czyli masz duży talent.
Pokażę wam
Liczymy, że do następnych takich konkursów też się będziesz zgłaszał.
ale jeszcze jest za ciężkie.
Dla ciebie ma nagrody.
Gumka.
Ode mnie dostaniesz jeszcze nagrodę specjalną później. Drugie miejsce w tej grupie zdobyła Zosia Boryska. Zosiu, taką książkę masz w domu, tak? Czy nie masz? A taką? Nie masz. Dobrze. To drugie miejsce otrzymała Zosia Boryska. Gratuluję. I trzecie miejsce otrzymała Milenka Tomala. A ty, Milenko, którą książeczkę sobie wybierasz? To, tak, dobrze. To jeszcze czekoladkę. To jest o Matce Celinie, wiesz, znasz tą historię, ale już wychodzisz z przedszkola, to może na pamiątkę ci się przyda, tak?
Tak.
Dziękujemy, gratulujemy tym dzieciom, które dostały nagrody. Jeszcze raz duże brawa dla tych dzieci, które otrzymały. Ale słuchajcie, ponieważ wszyscy nauczyliście się, wzięliście udział. Amelcia, Amelcia, chodź do Kornelci tutaj. Chodź, Amelka, do Kornelki. Kto ją przyprowadzi? Chodź, chodź, Amelia. Chodź tutaj usiądź, kochanie. Słuchajcie, ponieważ wszyscy chcieliście wziąć udział i wszyscy nauczyliście się swojego wiersza i wszyscy włożyliście w to trud, więc dla pozostałych dzieci też mamy nagrody. Bardzo proszę, żeby ktoś, może pani Klaudia będzie częstowała, a ja rozdam książeczki. Zapraszam. Kto nie dostał nagrody, to bardzo proszę, żebyście teraz podeszli. Bardzo proszę, Jagoda.
I też brawa dla Was.
Aneczko, gratulacje, prawa ręka, bardzo proszę. Lilianka, bardzo proszę. Arturek, bardzo proszę. Mateuszku, bardzo proszę, gratulacje.
Dziękuję.
I Wikusia, gratulacje, gratulacje, kochani. Słuchajcie, skarby, to jeszcze nie koniec. Jeszcze dostaniecie dyplomy z pierwszym miejscem, drugim albo trzecim, albo wyróżnienie w konkursie, podziękowanie za udział w konkursie, ale dyplomy muszą jeszcze, musi komisja podpisać. Musimy je wypisać dla Was.